Mamy tutaj do rozwiązania taką prostą nierówność z wartością bezwzględną. Obok pokazuję taką ściągawkę, którą możecie znaleźć w tablicach maturalnych. I z tej ściągawki możemy skorzystać w ten sposób, że zobacz, jeżeli mamy nierówność, w której znak nierówności jest skierowany w lewą stronę, tak jak tutaj, to wówczas taką nierówność rozpisujemy, a raczej zapisujemy jako taką podwójną nierówność. To znaczy, wpisujemy sobie w środek wyrażenie spod wartości bezwzględnej, po prawej stronie przepisujemy znak i liczbę tak, jak ją widzimy tutaj w nierówności, natomiast po lewej stronie przepisujemy znak i liczbę jako przeciwną. No i teraz mamy do rozwiązania taką naprawdę prostą nierówność. Wystarczy, że zaczniemy od przeniesienia czwórki na prawą stronę, tak jakbyśmy klasycznie rozwiązywali nierówność, czyli najpierw przenosimy liczbę na prawą stronę i wtedy po prawej stronie tutaj otrzymalibyśmy 2, natomiast z lewej strony minus 12. No i żeby wyliczyć x, to musimy jeszcze podzielić tą nierówność obustronnie przez 2. Tu masz jedynkę, a tutaj minus szóstkę. No i rozwiązaniem nierówności jest przedział od minus 6 do 1, ponieważ wszystkie liczby, które rozwiązują tą nierówność, znajdują się między liczbami minus 6 i 1. Zwróćcie jeszcze uwagę na nawiasy kwadratowe. Stosujemy je tutaj dlatego, ponieważ w tych znakach mamy dopuszczoną równość i to oznacza, że minus szóstka i jedynka także spełnia tą nierówność. No to tyle informacji. Mam nadzieję, że nie było ich za dużo, ale spróbujmy teraz skorzystać z nich w rozwiązaniach w kolejnych przykładach.